W ramach współpracy naszego uniwersytetu z gminą Szydłowo zostaliśmy zaproszeni na promocję książek o gminie. Jesteśmy bardzo ciekawi tego spotkania.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Wojciech Dróżdż. Niezmiernie miło mi gościć w gościnnej gminie Szydłowo, w Starej Łubiance, w mieście, które kocha swoją historię, kocha swoją przyrodę. Także inne aspekty dzisiaj poruszymy. Szanowni Państwo, sala wypełniona po brzegi. Bardzo cieszę się Państwa obecnością i wszystkich serdecznie witam. Raz jeszcze dzień dobry. Jest równie piękny, jak piękna jest gmina Szydłowo. Może brzmi banalnie, może trochę trywialnie, ale sporo w tym prawdy, zwłaszcza jeżeli Państwo zagłębią się w te książki, piękne księgi, które dzisiaj otrzymają, bo dziś o tych książkach rozmawiać będziemy. Między Rurzycą a Łomnicą. Powstała piękna trylogia z okazji półwiecza gminy Szydłowo, gminy, która powstała dokładnie pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, a więc już pięćdziesiąt dwa lata. Piękny wiek.
Witam serdecznie na wydarzeniu, na które bardzo długo czekaliśmy, ponieważ historia z tymi trzema książkami zaczęła się już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy rozpoczęliśmy pracę nad naszą przyrodniczą częścią tej, tego trójtomu i wtedy też postanowiliśmy, że przygotowując się do obchodów pięćdziesięciolecia naszego samorządu, czyli bardzo wyjątkowej tak naprawdę uroczystości, bo naszego młodego, młodego samorządu, ale związanego z jakąś taką pierwszą konkretną, okrągłą rocznicą, postanowiliśmy, że uzupełnimy naszą wiedzę o kolejne tomy, ponieważ gdzieś tam szukając różnych źródeł, po prostu było nam zanurzania się w gminę Szydłowo. Dziękuję.
Spotkaliśmy się tutaj z wieloma z Państwa we wrześniu, kiedy trwały dożynki powiatowo-gminne. Wystąpiły na scenie dwie wspaniałe młode osoby i one dzisiaj też się tutaj pojawią. To Oriana i Oksana Olszewskie. Proszę o wielkie brawa.
Tu spotkasz wróble na wiejskich płotach i drzemiącego przy furtce kota. Wzdłuż pól, gdzie złocą się słoneczniki, skrzat już zaprasza do bazyliki. Żurawie w locie zdobią tu niebo, w spiekocie daje cień każde drzewo. Tu kot wita bocianim gniazdem, kłoda zaprasza na konną jazdę. Gościu znużony, usiądź wygodnie, a o mej gminie coś ci opowiem, że pola latem mienią się zbożem, że zimą drzemią pod śniegu morzem, a jak mnie tu nie ma, dom mi się śni, by wrócić.
Dziś liczę tygodnie i dni.
Trzy tomy książki, księgi, trylogia Między Rurzycą a Łomnicą zostały napisane, Państwo już je mają. Tom redagowany przez Rafała Rutę opisuje przyrodę gminy Szydłowo. Pięknie opisaną, nawiązującą do wielu historii jeszcze sprzed roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego Joanna Leszczyłowski. Tom trzeci, drodzy Państwo, napisany przede wszystkim przez obecnego już przed chwilą na scenie Tobiasza Wiesiołka. Trzeci tom koncentruje się na turystyce i kulinariach. Powiedziałem o tym, że to Nieustające Towarzystwo Nauk Przyrodniczych to był taki może początek, to tak trochę Pan pomachał głową, znaczy, że wcześniej już się zaczęło.
Chcielibyśmy tutaj um, dokonać jakiegoś, um, no spróbować przypisać ten Kuźnik do którejś miejscowości, czy którejś z jednostek samorządu, to faktycznie Szydłowo ma tam swój udział. Co prawda niewielki, bo niewielki, ale bardzo ważny, bo to e, taka północno-zachodni skraj Kuźnika, który jest w sumie niedostępny nawet turystycznie, ale przyrodniczo jest to taka bardzo cenna, bardzo cenny fragment, to znaczy jezioro Kuźniczek, najmniejsze, bardzo cennym torfowiskiem, czyli można powiedzieć takie, jeżeli chodzi o bioróżnorodność, to, to takie clue tego rezerwatu należy do gminy Szydłowo, tak.
Do pana Tobiasza teraz uderzę i zapytam o, o zupę. Ja sobie zapisałem to, bo, bo się pomylę. O zupę z koziej brody. Jak się robi zupę z koziej brody?
Zupa z koziej brody powstała po tym, jak znalazłem tą kozią brodę w lesie, a zazwyczaj mam tak, że jak dotknę jakiś produkt, to mi się zaraz lista, lista, lista zakupów, które trzeba do tego produktu dokupić, w głowie układa. No i układa się przepis, także trafiłem tam jeszcze na kilka grzybów i właśnie taka kozia broda na bazie rosołu właśnie z wołowiną i z wkładem takim rosołowym powstała.
Być może dla pana oczywiste, ale dla mnie nie. Jak spodobała się panu i czy była panu bliska gmina Szydłowo przed pisaniem książki?
Tereny gminy Szydłowo przypominają bardzo i historycznie, i krajobrazowo. Dzięki spotkaniu z panem wójtem narodził się pomysł, żeby te wędrówki zrobić w gminie Szydłowo, co było dla mnie wspaniałym przeżyciem. Spędziłem tu pół roku na wspaniałych wycieczkach, spotkaniach z ludźmi i badaniem tej historii, również w archiwach oczywiście. Gmina chyba druga co do wielkości w Polsce, gmina Wierzchowo i w końcu tutaj dzięki spotkaniu z panem wójtem Narodził się pomysł, żeby te wędrówki zrobić w gminie Szydłowo, co było dla mnie wspaniałym przeżyciem. Spędziłem tu pół roku na wspaniałych wycieczkach, spotkaniach z ludźmi i badaniem tej historii, również w archiwach oczywiście.
W książce właśnie zafundował Pan czytelnikom cztery wędrówki pośród borów i rzek, między siedzibami starostw, w sercu gminy, w dawnym starostwie nowodworskim. I ja tam się bardzo zaciekawiłem kwestią tej wędrówki w sercu gminy, gdzie wspomina Pan o zamachu kolejowym w Stobnie. No nie miałem pojęcia o tym, że coś takiego kiedyś nastąpiło, a mam rodzinę w Stobnie, często na tych stacjach jeszcze teraz przebywam, bo lubię jeździć koleją, a tam doszło do wielkiej tragedii. Może proszę opowiedzieć troszkę o tym.
Ja powiem, że to była jedna z takich niespodzianek, bo ja też pojęcia o tym nie miałem. Ale tutaj myślę, że regionaliści, ludzie, którzy interesują się historią, to wiedzą o tym, bo w internecie można znaleźć informacje. Także przy tej okazji, kiedy dotarłem do Stobna, do tego Stobno nie leży w gminie Szydłowo, ale, ale ten przejazd kolejowy i no, piękne miejsce z tymi stawami, bardzo mile to wspominam, bo to rzeczywiście unikatowe doznanie.
Blisko Kotunia. Zniknęły lasy między Piłą a Wałczem, bo tutaj Wałcz był poruszony, a Pan też o tym pisał.
Tak. To jest dosyć ciekawy wątek, bo on też może trochę szerszy kontekst tutaj mu nadam, dlatego że gmina jako taka jest wdzięcznym obiektem do opisywania z tego powodu, że ona jest bardzo zróżnicowana. Gdybyśmy mieli jakąś taką jednolitą gminę, no to pisanie książki przyrodniczej może nie byłoby taką frajdą jak tutaj, kiedy przesuwając się z północy na południe, trafiamy z takiego rejonu właśnie bardzo mocno zalesionego, z tymi pięknymi rzekami o wartkim nurcie. Byłoby głębszych studiów, żeby to, żeby, no, znaczy nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to, kiedy zanikło, na pewno od średniowiecza zanikały. No i ciekawe jest to, że właśnie mamy tutaj tą sekwencję bardzo leś, lesistego terenu i bardzo mało lesistego i różne inne ciekawe rzeczy, które z tym się wiążą.
My dzisiaj, drodzy Państwo, poddajemy Państwu takie próbki tego tekstu, zachęcamy, żeby poczytać, żeby samemu się zagłębić w tę treść, no i być może jeszcze postudiować wątki, które okażą się dla Was najbardziej interesujące. Pan Tobiasz postawił na turystykę, na kulinaria, te, te wątki rozwijał. No i właśnie o tę turystykę chciałem zapytać. Najpierw o Pana opinię zapytam. Czy ma Pan swoje ulubione miejsce w gminie Szydłowo, oprócz domu?
Turystycznie krajobrazowo.
No tak turystycznie, takie, które najbardziej lubi Pan zwiedzać zawsze.
To jest most na Zabrodziu.
O proszę, no właśnie, to jest to, to miejsce wyjątkowe dla Pana.
Tak.
A czy sama gmina tworzy na przykład statystyki związane z liczbą turystów, które, którzy odwiedzają gminę Szydłowo jako kajakarze, jako pielgrzymi?
Tak naprawdę jeszcze nawiązując do pierwszego pytania, takich miejsc jest naprawdę dużo, bo szukając, szukając inspiracji różnych często po naszej gminie się Przemieszczam w różnych formach komunikacji i odwiedzam nowe zakamarki. Nasze, nasz umysł jest tak skonstruowany, że najczęściej nie dostrzegamy tego, co widzimy dookoła w miejscu, gdzie żyjemy na co dzień. I e, mamy też najczęściej utarte szlaki, nawet są takie badania pokazujące, że ludzie najczęściej tymi samymi drogami się e, komunikują, czy to do pracy, czy z pracy, czy do szkoły, do sklepu, a czasami wystarczy wejść e, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto metrów w prawo albo w lewo, żeby odkryć całkowicie nową niespodziankę i właśnie taka, takie przeszukiwanie gminy bardzo dużą frajdę przez wiele lat mi, wiele lat mi dawało.
Ja pana Jarosława zapytam, yy, zadam pytanie takie, można powiedzieć, bardziej sakralne. Też takie miejsca jak na przykład kościół w Zawadzie, ten drewniany kościół, albo opuszczony kościół w Szydłowie. Tam też pan zaglądał, tam też, też pan robił zdjęcia. Jakie wrażenia te miejsca na panu wywierały?
No tak, muszę powiedzieć, że we wszystkich obszarach, w których zajmowałem się historią, to zawsze jeśli wchodzę do jakiejś miejscowości, to kościół jest z reguły zbiorem pamiątek najciekawszych historycznych. Ja też powiem, ponieważ zaczynałem właśnie badanie historii od takich terenów bardzo protestanckich, właśnie jak jest cała gmina Drawsko, w mniejszym stopniu już gmina Wałcz, ale też jeszcze bardzo mocno. Tutaj ta historia to jest też historia takiej konfrontacji wiary protestanckiej, od tych w zasadzie dwóch odgałęzień wiary chrześcijańskiej i katolickiej. A to miało to do siebie, że wioski, w wioskach zawsze, w wielu wioskach było po dwa kościoły, czy dwa takie zbiory pamiątek. To ja Państwu polecam ten rozdział, gdzie jest wędrówka, która prowadzi między innymi przez miejscowość Dobrzyca, dawnej Borkendorf, bo tam jest taki element, który mnie najbardziej zaskoczył. Ja tam miałem przyjemność spotkać się z panią Jadwigą Dudą, dzięki między innymi tutaj pomocy również i umówieniu mnie przez panią <laughs> radną obecną tutaj. I, pier- i, i to, co już się bardzo rzadko się spotyka, ta pani zupełnie świadomie pamiętała czterdziesty piąty rok. Co więcej, jej rodzina nie opuściła wsi przed nadejściem frontu. Przeżyła całe przewalenie się frontu, a później działaniem, zbrodnicze działanie maroderów na, na oczach tej pani zastrzelono jej dziadka. No to jest dramatyczna opowieść, ale takiej...
Pan co prawda buszuje przede wszystkim na tych niższych partiach. Tam.
Tak naprawdę nie wiemy i dopiero się do tego przygotowujemy, żeby taką wiedzę zacząć zdobywać i chcemy właśnie zacząć te statystyki Pozyskiwać po to, żeby wiedzieć właśnie w jakiej, jaki mamy profil turystów. Raczej ten profil znamy, bo mijamy tych turystów na co dzień i rzeczywiście nasza turystyka ma takie dwie gałęzie, no bo jedna gałąź jest związana z rzekami, związana z agroturystykami, które są pochowane w malowniczych krajobrazach i te agroturystyki właśnie często przenocowują właśnie tych turystów, ale też jest cała rzesza turystów, którzy nie nocują u nas, ale spływają przez naszą gminę, chociażby rzeka Rurzyca, która swój bieg kończy w naszym Kremsku.
Tam Jan Paweł drugi swego czasu też, jeszcze nie będąc Janem Pawłem drugim, Karol Wojtyła się turystycznie spędzał czas, prawda?
Tak.
Wędrówka, wędrówka turystyczna.
Tak, to była jego ostatnia wyprawa ze studentami przed, przed objęciem pontyfikatu, także mamy taki też ciekawy wątek przy naszej granicy gminy Szydłowo, trochę tak czasami sobie przypisujemy, ale rzeczywiście ten pierwszy pomnik Jana Pawła drugiego jest na Różycy chwilę za naszą granicą w gminie Jastrowie, ale myślę, że
No znowu te granice, znowu te granice.
Ale myślę, że jest na tyle istotny punkt, że, że tą Różycą Karol Wojtyła ze swoimi studentami spływał. No i mamy całą kolejną grupę turystów związaną właśnie z turystyką pielgrzymkową, która, którzy przyjeżdżają do Skrzatusza.
Jak powiedziałaby swoim krajanom yy, o, o walorach gminy Szydłowo? Dlaczego warto tu przyjechać?
No oczywiście perłą tutaj w koronie gminy Szydłowo jest oczywiście Skrzatusz. Tak? Podobnej świątyni nie ma w całym regionie. Jeśli chodzi o mieszkańców regionu, tych mieszkańców, z którymi ja się stykam, pisząc, pisząc książki, to, to na pewno Skrzatusz wszyscy znają. O tej świątyni można opowiadać bardzo długo, można jej poświęcić odrębną publikację. Druga rzecz, no to gmina Szydłowo, jeśli ją tak porównam właśnie z tym regionem moim, czyli powiat drawski, tam gdzie większość kościołów, znaczy wszystkie kościoły były protestanckie i nie zawsze zostały tak potraktowane, bo nie od razu kościół katolicki tak płynnie jak tutaj. Tutaj to działo się w ten sposób, że jeszcze ksiądz niemiecki był i przekazywał polskiemu księdzu katolickiemu ten kościół.
Nieinwazyjnie.
Tak, tak. I, i no to właśnie te wiejskie kościółki, które są tak bogato wyposażone we wspaniałe osiemnastowieczne, siedemnastowieczne czasami ołtarze. No i ta natura, no to oczywiście natura powinna przyciągnąć mieszkańców z całej Polski, tak? Bo jest ona wyjątkowa, unikatowa.
Wielkie brawa dla naszych autorów.
Tobiasz Wiesiołek, wójt gminy Szydłowo i Jarosław Leszczełowski, historyk, regionalista. Podejdę, jeżeli nie, to przejdziemy do kolejnego punktu programu. Śmiało.
Człowieczy los to zwyczajny szary dzień. Człowieczy los niesie z sobą żal i łzy.
Jana Olszewska. To będzie taka gra o e, piękne słoje miodu. Są Państwo gotowi? Pytania są pewnie dla większości z Was dość proste, więc, więc pytam, kto chciałby wygrać taki? Pan Maciej Usurski. Dobrze. Zobaczymy. <laughs> Witamy serdecznie. No, córeczka, domyślam się, tak? Dobrze, to dla Państwa pytanie. Można odpowiadać razem, możesz dopytać taty. Ile rzek przepływa przez gminę Szydłowo? O, teraz się będzie liczyć. No, mogą Państwo pomagać. Jak myślisz, ile rzek? E, pięknie, brawo. Szum, szum się zrobił. No jak Państwo myślą, ile? Na pewno mniej niż oczek wodnych. Pan Rafał Ruta wspominał, że tych oczek jest kilkaset, a jezior to mało, mało. Tak jest, kilka. Konkretnie sześć. Wielkie brawa dla Pani. Wygrała Pani. I tutaj już śpieszę z informacją, aby wszyscy autorzy i współautorzy, łącznie z autorami zdjęć, pojawili się teraz na scenie, bo to będzie jedno zdjęcie, a potem zrobimy drugie zdjęcie wszystkich Państwa, bo też nam zależy, a może najpierw zrobimy zdjęcie wszystkich Państwa, bo Państwo teraz siedzą, to...
Bardzo świetna impreza. Dowiedzieliśmy się o ludziach, o twórcach, którzy żyją tu naszym regionem. Bardzo ciekawe.
Każdy z nas otrzymał trzy książeczki na temat gminy Szydłowo. Dopiero w domu będziemy tam zaglądać i dowiemy się więcej.
Tak, ja mam autograf nawet wójta.
No, wspaniały wykład. Cieszymy się bardzo, że mogliśmy tu przyjechać.
I uczestniczyć w takiej imprezie właśnie.
Tak jest.